Cześć, witajcie w poradniku, jak zrobić wszystkie zadania z Ekspert Broni. Wszystkie te dosłownie. To są mapy, dwie ja pokażę. Znaczy dam link do dwóch, ja pokażę jedną, bo tą lepszą. Jak na przykład komuś nie działa, dam link do drugiej, to są te dwie mapy. Ja tą będę grał. Odpalamy w trybie uproszczonym. Prócz tego, że zrobicie y, eksperta broni, zrobicie pewnie z jakieś dwadzieścia innych achievementów. Mm. Głównie związane z jakimiś headshotami albo kilkoma zabiciami naraz. Ja jestem na moim drugim koncie specjalnie zrobionym pod y, te... No, pod tą serię i pod kilka innych może serii. A, a jeszcze muszę wejść do terrorystów. Ja tu właśnie mam drugie konto. Mam oznakę lojalności sobie takie kupiłem, żeby nagrać tylko serię. I tu można zrobić wszystkie achievementy związane z bronią. Po prostu i zabijamy tych antyterrorystów. On się po chwili zresp, ale najlepiej będzie, pokażę, że to działa, jak rzucę nade'a tutaj. O, achievement za zabicie trzy, jednym nade'em trzy osoby wpadł. Tu można na przykład, chyba są jakieś achievementy z mołotowem, zobaczę. Nie, no nie ma. Ale ogólnie wszystkie bronie tu są, nawet jest rewolwer i tak dalej. Też, żeby oni mi się tu nie respili. Okej, no to to byłby taki szybki poradnik. E, linki do obu map dam w opisie. E, no i co, no. No cześć.